Cześć!
Hej!
Witamy w kolejnym odcinku. W sumie to nie wiem w którym już, bo trochę się ich zbiera.
Ja też nie wiem, nie liczyłam jeszcze.
<laughs> To będziemy musieli policzyć. Co mamy dzisiaj w planach?
Wielki Kopieniec,
Nie byliśmy jeszcze na nim.
który ma 1300 coś. Nie pamiętam dokładnie.
Nie sprawdziliśmy.
Ale patrzyłam, 1328?
No niewiele w każdym bądź razie. Ale jest to polecany <laughs> szlak.
No jak nie?
A nas jeszcze na nim nie było, więc nadrabiamy zaległości. Weszliśmy już do Doliny Olczyskiej i ruszamy przed siebie. Dotarliśmy do takiej polany, gdzie zobaczcie, że większość drzew po prostu leży. Jest to chyba zasługa szkodnika, kornika.
Zrymowało ci się.
No widzisz, jak się umie. Ja nie jesteśmy jakimiś znawcami tematu, ale tu gołym okiem widać, że tych drzew jest po prostu za mało, bo nawet te, które stoją, to widać, że to są już martwe drzewa spróchniałe. No nie wygląda to ciekawie. I kilkadziesiąt minut marszu za nami.
Jest dobry śnieg tak.
No tym się dobrze rzuca. Musimy się zamienić. Musisz ty przejąć kamerę. A tak to niesprawiedliwa walka. Mam w jednej ręce kije, w drugiej kamerę.
Ale nie ciągle trzymasz kamerę.
No ale chciałbym udokumentować, jak dostajesz w twarz.
Ale tak. Ale jest tak gorąco.
No, rewelacja. Tylko ten śnieg już się tak topi i idzie się niewygodnie po tym.
No niewygodnie. Ale jest za to lepszy do lepienia gałek.
O, za to tu mamy most.
Jak my to przejdziemy?
Nie wiem. Będzie ciężko.
O!
No, widzisz?
O, o.
O, o, o. A.
Udało się.
Udało się.
Co? O, jaki piękny. Krokuski.
Jeżeli to krokuski.
Ale ładne, bądź co bądź.
Ale fajnie to tak wygląda, jeszcze tak trochę śniegu jest, a tak się przebijają te kwiatki.
No. Prawie jak na Chochołowskiej.
I znowu śnieg. Co tak przyspieszyłeś?
Weź co, pokazać przed kamerą tą siłę.
Co?
Trzeba pokazać się do kamery.
Aha.
Tak więc bez kamery to jeszcze tak. A z kamerą.
No stój, no chciałam cię tak nagrać ładnie, że a co to piękny człowieczek tak tu stoi.
Wow.
No możesz powiedzieć coś śmiesznego.
Krępujesz mnie tak, wiesz. Kamerę mi dajesz przed twarz. Mówisz mów.
O to chodzi, mów.
Że tak spontan musi być. Co mam kawał opowiedzieć?
No.
Nie wiem, jakiś głupi powiem.
Dawaj, suchara.
Nie, bo to wiesz.
Bo co?
Nie znam nawet. No, tu się fajne widoki robią.
<laughs> Już śniegu nie ma tu. Ale sztos, nie?
No. Już nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio szliśmy po takich schodach, bo ostatnio zachodziliśmy, to wszystko było pod śniegiem przecież.
Ale tu jest pięknie, naprawdę, patrz.
No. Jest naprawdę ładnie. Będzie super. A kto mówił, żeby tu iść?
Ja.
Ta?
I schodzimy już z Kopieńca. Było bardzo ładnie, ale strasznie wiało, więc nawet ciężko byłoby nam tam cokolwiek nagrać. A schodzimy w przeciwnym kierunku. W kierunku, ja nigdy nie pamiętam, czy to jest Toprowa Cyrhla, czy Toporowa, czy może jeszcze jakoś inaczej.
Toporowa pewnie.
Ja pewnie i tak coś przekręciłem.
Ale patrz, w ogóle to się tak kojarzy z halą gąsienicową trochę, nie? Prawda?
No.
No te domki.
Tak, tak.
Tak, tak, słuchaj.
<laughs>
Macie tę kolkę jeszcze? Ale patrz, tam już na górze nie było w ogóle śniegu.
Mhm.
I tak ciepło mega, a tutaj wchodzisz i już śnieg.
Tak. Ale ogólnie no to bardzo fajny szlak, fajny szczyt, widoczność super. Dobre miejsca na zdjęcia. O, a tam znowu ja stoję? Ja z poprzedniego odcinka.
Tak, a tutaj dla przypomnienia to odsyłamy Was do poprzedniego odcinka i będziecie wiedzieli, o co chodzi. I możecie napisać nam w komentarzu, czy ktoś wie, o co chodziło.
No tylko stąd jeszcze, wiesz, na kamerze tego nie widać i tak. Najwyżej przyspieszymy teraz ten fragment i zademonstrujemy jeszcze podobiznę. Ale to wiesz, to wielcy ludzie tylko mają takie pomniki, posągi odzwierciedlenia swojej postaci w miejscach publicznych.
Tak, na pewno.
Także mogę być z siebie dumny.
No ale właśnie nie pokazuj. Żeby wiedzieli, o co chodzi.
To najwyżej, wiesz, poucinamy to jakoś. Cześć Marcin.
No, pajacuj, pajacuj. Zaraz znowu się coś wydarzy.
Ale że co takiego?
No co? To stój. Teraz poopowiadaj, co cię spotkało. <laughs> Tak no.
Schodząc z Wielkiego Kopieńca, tak dla odmiany, w wyniku nierozważnego schodzenia straciłem równowagę pod prawą stopą, w wyniku czego doszło do niekontrolowanego upadku prosto na 4 litery.
No tak przywaliłeś, że naprawdę było tak, no za każdym razem teraz się ostatnio przewracasz.
Ja mam pecha ostatnio jakiegoś. Ale kiedyś tak nie miałem właśnie. Ale tu może być coś.
Zaraz zobaczymy, czy się wywali. Wow.
Żebyś ty się tam nie wywaliła z jedną ręką.
No właśnie, <laughs> bo tak idę.
Pani cwana.
Bo tak idę trochę jak sierota.
Bo by siara była, jakbyśmy się tak tu się naśmiewamy, a tu się przewracamy. I tak by było.
No, ślisko tu. Jest taki mokry śnieg. Roztapiający się. No dawaj, no, zrób to dla widzów. <laughs>
Nie umiem tak polować. Ja bym zrobił sobie.
Ja ci mogę pomóc. Oho, biegnie, biegnie. Proszę Państwa, co się teraz wydarzy? <laughs> Wow. No jest trochę ślisko. Widzicie, jak ja się poświęcam, schodząc tak i trzymając kamerę. Wow. No nie, ja to zaraz zjadę, serio. No, trochę zjeżdżam. Ale czy obejdzie się bez upadku? Tak. Wow.
Kończymy dzisiejszą wędrówkę. Szlak był bardzo fajny, więc jesteśmy zadowoleni.
I o czym jeszcze warto wspomnieć, to że pierwszą górą, na którą wszedł Leszek Cichy, był właśnie Wielki Kopieniec.
Tak, pierwszy zimowy zdobywca Everestu, także zrobiło to na nim wrażenie.
Więc jeszcze bardziej tak fajnie było na niego pójść.
<laughs> Może i przed nami Everest zimowy, skoro tak. <laughs>
No, może i tak.
<laughs>
Także my kończymy. Subskrybujcie i klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bo mamy coraz więcej filmów i co?
I widzimy się w kolejnych odcinkach.
Pa!